Yo, siemanko, ja jestem Benek i witam się z wami w kolejnym Tech Newsie. Dzisiaj może kilka newsów, może jeden. Na samym początku temat, który będzie się w tym roku przewijał u mnie bardzo często. Dlaczego? Dlatego, że doznałem jakiś czas temu swego rodzaju oświecenia pod tym kątem, a mianowicie pod kątem monitorów wszelkiego rodzaju. Ten rok moim zdaniem będzie rokiem O L E D-ów i e, nie w ten następny weekend, tylko w jeszcze następny mam dla Was, mam nadzieję, że mi się uda, ale recenzję dwóch monitorów, z czego jeden będzie O L E D-em, drugi będzie mini L E D-em, e, ale mam nadzieję, że takich recenzji będzie u mnie więcej, z tego względu, że ja mam ogromne parcie na O L E D-a. Jestem po prostu zakochany w O L E D-ach, to jakie one dają obrazki i tak dalej. I o co chodzi z tym moim oświeceniem? No, kupując ten monitor, w ogóle od jakiegoś czasu, zanim kupiłem ten monitor, zresztą filmik z niego pewnie widzieliście, bo wyrwałem go za jakieś naprawdę szalenie dobre pieniądze, tysiąc trzysta złotych za cztery K, sto czterdzieści cztery herce, bardzo dobry I P S od Asusa. Natomiast, no to nie jest O L E D. To nie jest O L E D, ale kosztował mnie jakby taki topowy cztery K I P S, kosztował mnie tyle, co wcześniej dałem jakieś dwa lata temu za najtańszy monitor cztery K, jaki był możliwy w ogóle do wyrwania, bo po prostu chciałem mieć rozdzielczość cztery K. No i to oświeciło mnie, że nie ma co, że życie jest zbyt krótkie, żeby marnować, że tak powiem, patrzenie na F P S-y w marnej jakości, bo bardzo mocno skupiamy się na tym, jakie, ile mamy mieć klatek, jakiego mamy peceta, kupujemy jakieś R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt, do tego jakaś dziewiątka albo Ryzen dziewiątka, R T X czterdzieści osiemdziesiąt, e, bardzo drogie komputery, za które dajemy dziesięć tysięcy złotych, piętnaście, jakieś szaleństwo się zrobiło, jeżeli chodzi o kwestię e, wydawania pieniędzy na komputer, ale nawet pięć tysięcy złotych, cztery tysiące złotych, sześć tysięcy złotych na komputer to są duże pieniądze. A do tego bardzo często wlatuje monitor za osiemset złotych, za tysiąc złotych, no tysiąc to już jest dużo, ale za sześćset, za siedemset, za osiemset, za dziewięćset. Taki monitor, o żeby był, bo trzeba kupić najtańszy monitor, nie wiem, tysiąc czterysta czterdzieści p, e, który jest jakiś tam sensowny, polecany, ale nie przywiązujemy do tego jakiejś większej uwagi, a przynajmniej ja tak miałem, stąd wnioskuję, że dużo osób też tak może mieć. I wnioskuję to też po tym, że nie mówi się o tym temacie jakoś bardzo dużo, a jednak Co nam ze stu F P S-ów, jeżeli kolory są wyprane, jeżeli mamy smużenie, potężny ghosting, ten obrazek, na który patrzymy, jest mech, no jest, bo jest, ale mamy F P S-y, więc się jaramy. A moim zdaniem warto na przykład zaoszczędzić na kompie, kupić, nie wiem, gorszy procesor, gorszą kartę graficzną, jakąś obudowę tańszą, żeby nie był jakiś taki ładny, świecący. Ja za ten, za tą obudowę, która tutaj jest, dałem tysiąc pięćset złotych, a miałem totalnie gówniany monitor. I to była ta fucking logic, z którą się zupełnie w tym momencie nie zgadzam. Powinienem kupić obudowę za czterysta złotych, a to tysiąc złotych, które zaoszczędziłbym tutaj, na tej obudowie, bo świetną obudę można kupić za tysiąc złotych i potwierdza to mój, yy, jak on się nazywa? A R X siedemset R, który teraz jest moją jedną z, to, z ulubionych obudów, bo jest bardzo dobrze wykonana, przestrzenna, ogromna, e, za czterysta złotych, a nie za tysiąc pięćset. Do takich już mówię droższych buildów, bo do tańszych można i za dwie stówy wygra-, e, wyrwać, ale oszczędzając to tysiąc złotych powinienem władować je w lepszy monitor. Ale dobra, abstrahując od tego, moim zdaniem przyszły rok to będzie rok OLEDów. OLEDów już w rozsądnych cenach, bo do tej pory mieliśmy premierę kilku OLEDów, e, w poprzednich latach do grania, ale to były chore pieniądze, dziesięć tysięcy, dwanaście tysięcy złotych za monitor. Recenzja OLEDa, który be-, którą zobaczycie za półtora tygodnia u mnie na kanale, w tym momencie to jest O L E D dwudziestosiedmiocalowy, bodajże tysiąc czterysta czterdzieści p, który kosztuje trzy tysiące złotych. I to nadal nie jest mało, ale już rozsądna to jest cena. Natomiast jak ja nie robię takich newsów, bo uważam, że newsy tak stricte produktowe to, yy, to może mogą być u mnie na kanale, nie neguję tego, to było spoko, ale takie newsy to bym najchętniej chciał, żeby były sponsorowane, żeby, wiecie, ktoś, yy, mówił: Benek, wypuszczamy fajną rzecz, powiedz o tym, e, bo, bo chcemy, nie? Masz tu, e, stówkę na waciki i powiedz o tym. I nie wiem, jakieś takie miałem założenie, że coś takiego byłoby spoko, ale jeżeli pojawia się fajny produkt w dobrej cenie, to muszę o tym powiedzieć, zwłaszcza w tej szerszej perspektywie, którą tu teraz zagaiłem. I M S I zamierza wypuścić taki monitor, ale to nie będzie tylko M S I. Mogę się założyć, że pojawią się monitory Gigabyte'a, pojawią się monitory Asusa i tak dalej, bo nie chodzi o to, że jakaś konkretna firma, jak w tym przypadku M S I, wypuszcza OLEDa, który będzie fajny i tani, bo tak naprawdę producentów, e, matryc jest niewiele. To jest jak z kartami graficznymi. E, G P U samo w sobie robią dwie firmy, A M D i Nvidia, a potem M S I, Asusy, Gigabyte'y, Zotaki i tak dalej biorą to i tworzą na podstawie tego karty graficzne. I generalnie te karty graficzne są w zbliżonych do siebie cenach. One nie mają jakiegoś gigantycznego rozstrzału, no czasami on jest duży, ale stworzyli jakiś super model, bo ceny definiuje ten układ G P U. I tu jest podobnie. Cenę tych monitorów OLEDowych, które będą się pojawiać w tym roku, będzie definiować producent, czyli w tym przypadku najczęściej będzie to L G, Samsung, ym, i jeszcze takie firmy, których nie do końca kojarzę, ale są takie firmy, które zajmują się, e, produkcją paneli OLEDowych. W związku z tym to one będą definiowały cenę, więc te laptopy, to, e, laptopy, przepraszam, te, e, monitory z panelami, z, z panelami OLEDowymi <laughs> się zamotałem, e, więc możecie od razu zostawić suba, e, jak już się tak zamotałem. E, aha, no i nie wspomniałem Wam, że, żebyście faktycznie zostawili suba i że najtańsze, najlepsze gierki są na Instant Gaming. Link w opisie pod tym filmem i w przypiętym komentarzu. Jak chcecie kupić gierkę, to koniecznie z mojego linka. No i jak chcecie kupić fotel albo biurko, to koniecznie z Elzabu. A jak cokolwiek komputerowego, to z Komputronika. Tyle, y, wstawki, e, y, że tak powiem, sponsorowanej od moich partnerów. Ale wiecie, muszę o nich powiedzieć, wspierają mnie, jestem za to wdzięczny, więc, więc y, tyle, ale koniec tej dygresji i wracamy do tych paneli. Y, więc te monitory będą wychodzić w podobnych cenach. To nie jest tak, że OLEDy od M S I będą tanie, a od Asusa będą w pizdu drogie i, i wybieraj albo drogie, albo tanie. Nie, one będą się pojawiać w podobnych cenach. I tutaj mówimy o OLEDzie, który jest moim mokrym snem. Y, cztery K, dwieście czterdzieści herców, panel Q D OLED, czyli z tymi kropkami kwantowymi, chociaż ja wiem, że to jest, tam jest więcej marketingu, ale sam OLED to OLED jednak. E, I to wszystko za dziewięćset pięćdziesiąt dolarów, czyli za mniej więcej, e, pff, poniżej pięciu tysięcy złotych, gdzie ta cena wydaje mi się, że dość szybko spadnie do czterech tysięcy złotych. I to za tak wypasiony ekran OLEDowy jest moim zdaniem już dobra cena. To nie są ceny ostateczne, które nastąpią, bo będą tutaj na przykład jeszcze dwudziestkę siódemkę wypuści M S I, ale to mnie mniej interesuje, za osiemset dolarów, no i potężne pięćdziesięciocalowe coś za tysiąc sto dolarów, ale to bardziej dla konsolowców, e, jak ktoś chce, chociaż tutaj wydaje mi się, że pod konsolę to lepiej kupić, e, telewizor, chociaż czy da się wyrwać, no takie L G C dwa, C trzy, może w tych pieniądzach dałoby się wyrwać, e, i, i wtedy na ścianę powiesić, ale taki monitor, kurczę, też dobra cena za, za te pięć i pół tysiąca, sześć tysięcy złotych OLED, ale wydaje mi się, że już da się telewizory lepsze OLEDowe kupić w tych pieniądzach. W związku z tym już te czterdziestki dziewiątki wydają mi się takie trochę nieuzasadnione, ale jak macie inne zdanie, możecie, e, możecie powiedzieć. Więc to mi się podoba, że nadciągają OLEDy i one wejdą na rynek, e, ko-, taki gamingowy na naszych biurkach zagoszczą, bo kolory, kontrast na OLEDach, to jest wszystko piękne. Wiadomo, OLEDy nie są pozbawione wad, bo tak naprawdę nie wiemy, jak to będzie wyglądać w kwestii wypalania. Był news, którego ja nie mówiłem, ale on był na I T Hardware jakiś czas temu, że zarówno M S I, jak i Asus przedłużają gwarancję, dają monitory nie z dwuletnią gwarancją, jak na I P S-y teraz zazwyczaj mają dwuletnią gwarancję, ale na OLEDy będzie ta gwarancja większa, gdzie paradoksalnie monitory i te matryce OLEDowe są bardziej newralgiczne. Ja już mam nadzieję, że ta technologia jest na tyle dojrzała, że te monitory będą nam służyć latami. E, obawiam się, że nie tak długo jak standardowe L C D. Standardowe L C D potrafiły działać dziesięć piętnaście lat, gdzie tak naprawdę technologia robiła się przestarzała, e, a nie monitor wysiadał. Chociaż zdarzało się, że były i takie modele, które potrafiły zdechnąć po roku czy dwóch, no bo były, miały jakąś wadę. W związku z tym, no tego myślę, żaden produkt nie jest pozbawiony wad produkcyjnych. W sensie jakby żaden rodzaj. Dobra, jestem dzbanem, padła mi bateria, nie bijcie. E, ale na czym to skończyłem? Że w sensie, że żaden rodzaj e, produktu nie jest pozbawiony takich modeli, w których coś by, e, coś by nie padło, nie? Czy to mieliśmy wybuchające zasilacze od e, Gigabyte'a, e, palące się telefony od Samsunga i tak dalej. Każdemu się zdarzył jakiś fuck up, więc pewnie wśród OLEDów i takie, e, takie fuck upy się będą zdarzać. Natomiast podoba mi się to. No, to, to jest piękna rzecz. Czas reakcji zero zero trzy y, y, sekundy? Milisekundy nawet. Wow, czyli to już w nanosekundach. Jeżeli oni jeszcze na to nie wpadli, czemu oni nie przeliczają, nie przeliczają tych milisekund na nanosekundy? Myślę, że za niedługo to też będzie miało miejsce, że jakiś marketingowiec w końcu w tych firmach wpadnie, hej, a może byśmy mówili, że mamy nanosekundy. Wow, to taka chwytliwa nazwa. Wow. zero zero trzy milisekundy, ile to by było? trzydzieści nanosekund? Czy trzy nanosekundy? Czy zero trzy nanosekundy? Kuźwa, nie wiem. Kiepsko jak na kolesia, który kończył nanotechnologię, ale załóżmy, że to chyba będzie yy, trzydzieści yy, nanosekund albo trzy nanosekundy. Nie mam pojęcia. Tak czy inaczej w końcu zaczną to nazywać nanosekundami, prędzej czy później. dwieście czterdzieści herców. E, U S B typu C z Power Delivery, gdzie to jest genialna sprawa, jak ja sobie podłączam laptop firmowy tym U S B typu C i sobie pracuję, po prostu mam obraz i ładowanie po jednym kablu, no miód malina. Nie mogę się po prostu doczekać e, takich e, monitorów i przede wszystkim, przede wszystkim to też nie chodzi o to, że ktoś mi teraz powie, że co ty, pogięło cię, przecież pięć tysięcy za monitor, mój komputer kosztował trzy tysiące. De facto, moim zdaniem, to ma sens, że monitor jest nawet droższy od komputera. Bo tak naprawdę wszystko, co oglądamy, oglądamy tu, na tym monitorze, na to patrzymy.
To produkuje nam obraz, ale to daje nam ten obraz, więc co jest ważniejsze? Odbiór obrazu czy jego wyprodukowanie? No, wydaje mi się, że poniekąd odbiór, ale dla tych wszystkich, którzy jednak uważają, no ja poniekąd też uważam, że jednak ten komp mimo wszystko powinien być droższy od samego monitora. Może nie dla zasady, że musi być droższy i koniec, tylko że po prostu no, jakoś tak wychodzi i myślę, że już przy tym zostaniemy, że tak powiem, w tej kwestii, ale, ale wszyscy ci, którzy mówią, no to cztery pięć tysięcy to panie nadal drogo. Zgadza się, ale to już są pierwsze jaskółki, które pokazują, że za niedługo OLEDy będą za dwa tysiące, a potem będą za tysiąc złotych. Więc to jest świetne. Dlaczego? Bo skala. Skala sprawia, że ceny idą w dół. Im więcej tego będzie na rynku, tym ceny będą niższe. Do tego dochodzą konkurencyjne technologie, jak mini LEDy, choćby w recenzowanym przeze mnie wczoraj, e, więc zachęcam Was do obejrzenia recenzji e, laptopia od Asusa, gdzie jest mini L E D z dwu-, dwoma tysiącami stref podświetlenia. To mi rozwaliło mózg. Dlaczego? Bo taki Asus, jakby tutaj włączyć ciemne tło, on podejrzewam, że ma tych punktów, nie wiem, z dwanaście, dwadzieścia cztery może punkty podświetlenia. Kiedyś w ogóle były tylko na krawędziach punkty podświetlenia. Pamiętacie, jak w takich starszych monitorach, e, jak się wyłączyło albo włączyło czarne tło, to tu było jaśniej, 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 tu było jaśniej. To były strefy podświetlenia. Sześć stref. E, a już za przyciemnianie, e, polimer, który jest w, w, w polimer? Ja to jestem głupi, tego wszystkiego się człowiek na studiach uczył, a teraz zapomina. Nieistotne. Mm, chyba tak, chyba polimer. Ciekły kryształ. Nie polimer, tylko ciekły kryształ, tak. E, w końcu to są ciekłokrystaliczne Liquid Crystal Display, L C D. O, Benek. Ale ty jesteś dzbanem czasami. Tak czy inaczej, e, warto byłoby się nie chłostać na odcinku, więc jak uważacie, że nie jestem dzbanem, zostawcie łapkę w górę. Tak czy inaczej, e, no tych stref było kiedyś kilka, potem kilkanaście, teraz jest kilka tysięcy w mini LEDach. Po prostu są bardzo małe diody i te strefy się wyłączają, przez to te czernie są dużo lepsze. A przy tym wszystkim taki monitor jest, em, no, dużo bardziej wytrzymały moim zdaniem niż O L E D, taki mini L E D, więc to są te zalety, więc te technologie będą ze sobą konkurować. Nawet jak jakaś strefa z dwóch tysięcy się spali, to to nie będzie dla nas zauważalne. W momencie, kiedy paliła się strefa jedna z sześciu, jedna z czterech, jedna z dwunastu, to momentalnie coś takiego było zauważalne w jakości obrazu. Jeżeli spali się jedna z dwóch tysięcy, może to zauważymy, ale nie sądzę, żebyśmy to zauważyli od tak od razu.
No, powiem Wam szczerze, trochę jaram się tą całą perspektywą ekranów OLEDowych. Więcej na pewno Wam powiem w tej recenzji, która za półtorej tygodnia, bo tam, tam też głównie zagajałem o tym, że jaram się tym, że nadchodzą OLEDy. No bo trzy tysiące już za ekran OLEDowy, a obraz jest przepiękny. O, o, granie w grę to jest taki następny krok w rozwoju, że można, można moim zdaniem na chwilę obecną nie robić kroków w tył, nie jakby nie rezygnować może z rozdzielczości, ale tak stricte do grania, to ja bym był nawet w stanie zrobić krok w tył, czyli zrezygnować z cztery K na, na tysiąc czterysta czterdzieści p, ale pod, pod takim względem, że prze, przerzucić się na OLEDa z tych cztery K L C D na OLEDa tysiąc czterysta czterdzieści p. To taki krok w tył mogę zrobić. W związku z tym, jeżeli chodzi o rozwój monitorów, w tym momencie dużo bardziej podoba mi się to, że idziemy w OLEDy, że idziemy w mini LEDy, zamiast iść na przykład w osiem K, w szesnaście K i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście też nastąpi. Myślę, że też już stosunkowo niedługo, na pewno w tej dekadzie zobaczymy monitory, o, monitory osiem K już były, już miały swoją premierę i tak dalej, ale zobaczymy je szeroko dostępne, taniej i tak dalej, i tak dalej. No, podoba mi się to. Podoba mi się to, bo uważam, że kwestia monitora jest bardzo niedoceniana, że bardzo dużo osób zwracało uwagę na to, ile herców. Panie, ile herców? Jaka rozdzielczość? Tylko że ani herce, ani rozdzielczość, no poniekąd, a jedno i drugie może trochę tak, nie mówią nam o jakości tej pojedynczej klatki, którą widzimy. O tym, jak wiernie są odwzorowane na niej kolory, jakie są kontrasty, jakie, jaka jest głębia tych kolorów, bogatość barw i tak dalej. O tym nam nie mówią te parametry, o tym już coś więcej mówi nam rodzaj matrycy, ale one też mogą być różne jakościowo pomiędzy sobą. A na to moim zdaniem trzeba zwrócić największą uwagę. I chyba muszę uzbroić się w kolorymetr. E, testy robić troszeczkę profesjonalniej, bo zaraz przyjdzie Stilgar, wielki zły, i powie, <laughs> ale on pierdzieli głupoty. Dobra, profesorem Stilgarem myślę nigdy nie będę w kwestii monitorów, bo koleś jest geniuszem, jakby nie patrzeć. Eee, no, wciągnął się w to, wciągnął się w to i bardzo mi się podobają recenzje Stilgara, jeżeli chodzi o monitory, ale ja jakby zawsze na podstawie swojej takiej opinii lubię powiedzieć, czy ten obrazek, który ja widzę, jest piękny i mnie zachwyca, czy jest, czy, czy nic o nim po prostu nie mówić. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Dajcie znać, co wy myślicie o takim podejściu do obrazu, do właśnie do monitora. Jak to u was wygląda? Czy walić, nieistotne, na co to komu, panie, to ma tylko wyświetlać F P S-y, whatever, nie dbam o to.
No bo na przykład jak ktoś pracuje, nie wiem, pracuje w Excelu, no to na cholerę mu dobry obraz, głębia kolorów i tak dalej. No wywalone, byleby mu oczu nie niszczyło, więc tyle potrzebuje, tak? Ale jak już, nie wiem, ktoś robi z grafiką, nie wiem, zdjęcia przerabia i tak dalej, projektuje coś, co potem idzie do druku, nie wiem, montuje filmy, to wydaje mi się, zaczyna być już istotne. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym filmie, który mam nadzieję może będzie recenzją, bo dużo mam tematów, bardzo dużo ciekawych tematów mam. Ojej, yy, bogaty miesiąc, yy, właściwie bogate miesiące, jeżeli chodzi o tematy, jakie mam do przerobienia. Dużo fajnych sprzętu do mnie wpadło na wypożyczenie. Nie wiem, czy zwróciliście, ale od jakiegoś czasu tam siedzi R T X czterdzieści osiemdziesiąt w wersji Super, który dostałem jeszcze przed premierą, ale dostałem go na dwa dni przed premierą, czy na trzy dni przed premierą. Miałem w opór roboty, nie zdążyłem zrobić jego recki, a po premierze jakoś te emocje opadają. A mam co do czterdzieści osiemdziesiąt Super potężne przemyślenia, bo to karta, która dla mnie była najmniej ciekawa z tych wszystkich kart, które wychodziły, zanim wyszły. W momencie, kiedy zostały zaprezentowane i pokazały się ich ceny, stała się dla mnie najciekawszą kartą z tej puli. Ale o tym myślę już opowiem, jak zrobię reckę tej karty. Mam nadzieję, że już soon, może nawet jutro. Dobra, dzięki wielkie, widzimy się jutro. Miłego wieczoru, nocy, dnia Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia. Cześć!